Siódma9. Rozmowa poranka.
A moim pierwszym gościem jest Tomasz Żółciak z Dziennika Gazety Prawnej. Dzień dobry. Wczoraj Platforma Obywatelska ogłosiła swoje listy. Po co Platformie Michał Kołodziejczak na tej liście?
Oj, tych interpretacji, które miałem okazję wczoraj usłyszeć, no wypytując różne strony zainteresowane mniej lub bardziej tym tematem, to naliczyłem ich około 3-4, więc to pokazuje, jak niejednoznaczna jest to sytuacja i że wręcz bym użył sformułowania, że jest to taki polityczny eksperyment, którego efekty są niepewne, bo albo rzeczywiście on utoruje drogę opozycji jako całości do wygranej nad PiS, takiej lub innej, albo ostatecznie tę opozycję en masse pogrąży, bo rzeczywiście ze strony polityków Platformy Obywatelskiej da się usłyszeć taką argumentację, że no Kołodziejczak no swego czasu miał taką krótką historię bycia radnym PiSu, więc ma taki pisowski mental, jest w stanie przemówić do wyborców PiS. No ten okręg koniński, z którego będzie startował z jedynki, nie jest podobno zbyt łatwym terenem dla Koalicji Obywatelskiej, więc no, kalkulacja jest taka, że uda się może ten jeden mandat tam jeszcze dodatkowo odbić. No ale to jest takie założenie optymistyczne, bo no, pytanie, czy rzeczywiście może nastąpić taki przepływ wyborców między Agrounią a PiS-em. W dodatku Agrounią startującą z list Koalicji Obywatelskiej. No, są eksperci, którzy twierdzą, że nie, a wręcz skłaniają się ku temu, że ten sojusz z Agrounią może oznaczać utratę tego cennego mandatu. Więc to może być efekt, jak podejrzewam, tego takiego spodziewania się, że ta kandydatura Kołodziejczaka i kilku jeszcze kolejnych działaczy Agrounii będzie działać no, nie tyle przeciwko PiS-owi, co przeciwko PSL-owi, a w związku z tym trzeciej drodze, tak?
A co na to sami politycy Platformy Obywatelskiej? Oni maskowali zaskoczenie uśmiechem? Jak zareagowali na Kołodziejczaka na listach?
No, myślę, że maskowanie tego uśmiechem czy robienie dobrej miny do złej gry to jest dobre określenie. To znaczy nikomu już nie przeszkadzało to, co wcześniej Kołodziejczak mówił a propos Donalda Tuska, a przecież pamiętamy tę jego głośną wypowiedź, że Donald Tusk, jego rządy cofnęły nas o kilka wieków, nie lat, ale wieków i stworzyły z naszego państwa kraj koczowniczy. No to były bardzo mocne słowa, bardzo ostra krytyka i to nie był jednorazowy wyskok retoryczny Michała Kołodziejczaka.
Ale doceńmy, że tweetów nie usuwał, tweetów nie usunął.
On całymi seriami.
I to się ceni, bo wiemy, że są politycy, którzy dokonując pewnych wyborów na swojej drodze kariery politycznej potrafią gumkować swoje wcześniejsze dokonania i efekt jest raczej średni, tak to nazwijmy, jeżeli chodzi o wiarygodność. Ciekawa była reakcja wczoraj też Władysława Kosiniaka-Kamysza, który pytany o ten sojusz, a przecież wiemy, że Michał Kołodziejczak kolędował do różnych ugrupowań, szukając tam sojuszników i Trzecia Droga mogła być tym potencjalnym sojusznikiem, gdyby nie sprzeciw Szymona Hołowni. To Kosiniak-Kamysz wczoraj z jednej strony skomentował tak dyplomatycznie, że życzy powodzenia, że my nie dostrzegamy, my nie szukamy wrogów po stronie demokratycznej opozycji, ale jednocześnie nie miał problemu z tym, żeby chwilę później przypomnieć, że Platforma Obywatelska głosowała za piątką dla zwierząt Jarosława Kaczyńskiego, co wieś do dziś pamięta. Więc wydaje się, że tutaj mogą być jakieś niesnaski w związku z tym nowym sojuszem między Donaldem Tuskiem a pozostałymi liderami opozycji. Natomiast ten message, który płynie z wczorajszej decyzji Donalda Tuska, jest jasny. Nie mogłem stworzyć jednej listy opozycji, to stworzyłem własną jedną listę bez oglądania się na resztę opozycji.
Ale mamy też bardzo ciekawą sytuację, bo poseł Michał Wypij będzie startował z list Koalicji Obywatelskiej. On opuścił Porozumienie potem, gdy Magdalena Sroka zawarła sojusz z Agrounią, a teraz będzie na liście koalicji, gdzie Agrounia też jest.
No jest tam parę takich osób, którymi pewnie targają teraz sprzeczne uczucia, chociaż jednocześnie myślę, że po prostu przymknęli oko na te niedoskonałości, które ich zdaniem mogły dosięgnąć listy Koalicji Obywatelskiej. Rzeczywiście, no przecież rozpad nie tylko tego sojuszu porozumienia z Agrounią, roboczo wówczas nazywanego agrobiznesem, ale właściwie samego porozumienia, ta dekompozycja porozumienia pod wodzą Magdaleny Sroki była związana właśnie z tym niechcianym przez wielu działaczy sojuszem. Przecież odeszła cała młodzieżówka skupiona wokół Jana Strzeżka, odszedł Michał Wypij. No i dzisiaj Wypij musi bronić Kołodziejczaka, musi udowadniać, że ten sojusz mu wcale nie przeszkadza, no i że będzie walczył w swoim okręgu olsztyńskim. Natomiast on nie jest jedyną osobą, bo jeszcze wczoraj na scenie była Hanna Gill-Piątek, która też była raczej przeciwna temu sojuszowi, a wczoraj musiała się uśmiechać i klaskać, widząc Donalda Tuska przybijającego piątkę Michałowi Kołodziejczakowi, kiedy wszyscy w cudowny sposób zapomnieli o wcześniejszych animozjach.
A ludzie nie Donalda Tuska, Grzegorza Schetyny zostali wycięci na tych listach? W ogóle Grzegorz Schetyna w Senacie, co to jest za pomysł?
Tak, no rzeczywiście na tej liście tych parytetów partyjnych przysługujących poszczególnym uczestnikom Paktu Senackiego Koalicja Obywatelska ma wystawić około 47, może 48 kandydatów i wśród nich jest Grzegorz Schetyna. Ja widziałem wczoraj Grzegorza Schetynę, który był łapany przez reporterów sejmowych i no nie odniosłem wrażenia, żeby on był zachwycony tym pomysłem. No, chociaż oczywiście no, wprost tego nie krytykował, natomiast no, użył chyba takiego określenia, że to jest no, ciekawe wyzwanie, ciekawe doświadczenie. Więc tak, ja bym to odbierał jako no, próbę jakiegoś może ostatecznego spacyfikowania tego skrzydła Platformy, chociaż też nie wydaje mi się, żeby od dłuższego czasu, żeby Grzegorz Schetyna i jego ludzie stanowili jakieś istotne zagrożenie jako frakcja dla Donalda Tuska. No, wiemy, że Donald Tusk jest władcą absolutnym teraz nie tylko w Platformie, ale też chyba w całej Koalicji Obywatelskiej. No ale myślę, że takie niezadowolenie w Platformie, w samej Platformie Obywatelskiej związane z kształtem list, no może być dużo głębsze i dużo bardziej powszechne niż to się może wydawać. Oczywiście my możemy nie mieć świadomości tego, jaka to jest skala, bo jednak wielu polityków gryzie się w język, którzy mieliby ochotę skrytykować ten kształt list. No ale jednak pamiętajmy, że Donald Tusk musiał zrobić miejsce dla pozostałych uczestników samej Koalicji Obywatelskiej, czyli na przykład Inicjatywy Polskiej, Nowoczesnej, Zielonych. No i też mamy tam ten obiecany przez Tuska suwak, czyli naprzemiennie kandydat kobieta i kandydat mężczyzna. Jeżeli dobrze naliczyłem, to 17 jedynek z 41 okręgów sejmowych to są kobiety, więc no to też w pewien sposób wymusiło przesunięcie niektórych polityków takich głośnych nazwisk na dalsze miejsca, co widać, gdyby tak przeanalizować całościowo te listy Koalicji Obywatelskiej.
Temat list zdominował środę w polityce, ale oczywiście referendum zdominowało w polityce kilka ostatnich dni. Trochę nam się pytania referendalne zmieniły.
Rozumiem, że chodzi o to pierwsze pytanie, które PiS uznał na sformułowane na tyle niechlujnie, że rzeczywiście postanowił je przeredagować, składając wniosek do Sejmu.
Tak.
No, pytanie, czy praktycznie nie wyszło nam zupełnie inne pytanie przy tej redakcji, bo jednak różnice są znaczące, bo pamiętajmy, że w pierwszej wersji pytanie dotyczyło wyprzedaży polskich przedsiębiorstw, czy popierasz wyprzedaż polskich przedsiębiorstw. Po tym, jak zaczęto wytykać PiS, że chyba nie do końca rozumie definicję przedsiębiorstwa państwowego i to, że nie wliczają się w to spółki Skarbu Państwa, a zapewne o to PiSowi przede wszystkim chodziło, no to PiS rzeczywiście próbował na początku bronić swojej decyzji, no ale widać, że uznał, że wybronić się tego nie da. No efekt jest taki, że z pytania, które było sformułowane po prostu niechlujnie i niejednoznacznie, mamy pytanie, które jest niechlujne, niejednoznaczne i jeszcze sugerujące jedyną słuszną odpowiedź. Czyli w tej kategorii mamy pewien postęp, bo jednak w sytuacji, w której utrzymujemy słowo wyprzedaż, które no, zgodnie ze słownikiem PWN-u chociażby ewidentnie nie ma tutaj znaku równości pomiędzy słowem wyprzedaż a sprzedaż, to jeszcze mamy przeformułowanie tego, takiej logiki tego pytania, bo przecież mowa jest już o majątku państwowym, więc to jest bardzo pojemne już pojęcie. Myślę, że też takie nieostre. A po drugie, no mamy też tam taką wyraźną sugestię, że sprzedanie choćby części tego majątku państwowego podmiotom zagranicznym no, jest jednoznacznie niekorzystne, bo oznacza utratę kontroli Polek i Polaków nad strategicznymi obszarami działalności państwa. Taka jest teza zawarta w tym pytaniu. No przyznam szczerze, że to jest ciekawy koncept ze strony ugrupowania, które prawda, w ramach fuzji Lotosu z Orlenem wpuściło na nasz rynek Saudyjczyków czy węgierski MOL, albo które budując, znaczy może jeszcze nie budując, nie bądźmy tacy pośpieszni, ale planując budowę elektrowni atomowych w Polsce, z jednej strony dogaduje się z amerykańskim Westinghouse, a z drugiej strony no, rząd nie widzi problemu w tym, żeby ta taka, no powiedzmy, bardziej już komercyjna inicjatywa dotycząca budowy koreańskiego atomu, żeby właśnie był budowany na bazie koreańskiej technologii wspólnie z Koreańczykami.
Musimy już kończyć, więc ostatnie szybkie pytanie. Jak się zachowa opozycja w głosowaniu? Będą przeciw?
No, to myślę, że się okaże dopiero w ostatniej chwili.
Wstrzymają się?
Z moich wcześniejszych rozmów wynikało, że raczej to jest rozważanie pomiędzy głosowaniem przeciw a wstrzymaniem się, bo jednak pamiętajmy, że oba głosowania w ten sposób przy większości bezwzględnej mają ten sam skutek. No, wczoraj uzyskałem potwierdzenie, że Konfederacja się wstrzyma, więc no, pytanie, czy to nie spowoduje, że pozostała część opozycji, nie chcąc głosować tak jak Konfederacja, nie zdecyduje się jednak zagłosować przeciwko.
Będzie przeciw.
Ale to zobaczymy to stosunkowo szybko, bo głosowanie ma być dzisiaj rano, więc myślę, że to już szybko przestanie być znakiem zapytania.
Tomasz Żółciak z Dziennika Gazety Prawnej był pierwszym gościem czwartkowego poranka. Dziękuję.
Dziękuję, miłego dnia.
Siódma9. Rozmowa poranka.